Witam szanownych graczy, Rivid z tej strony, witajcie w Ashes of the Singularity. Jak widzicie, jest to wersja beta. Chciałem wam tą gierkę pokazać z tego względu, że uważam ją naprawdę za ciekawy projekt. Myślę, że wszyscy, którzy grali w Total Annihilations, w Supreme Commander, na pewno o niej myślą również. Słuchajcie, jeżeli chodzi o taki kilka słów wstępu. Pierwsza sprawa to oczywiście stworzyło tą grę firma Stardock, twórca serii Galactic Civilizations. Tak więc będzie to zdecydowanie rasowy RTS, ale skala rozgrywki będzie tutaj naprawdę dość spora. Jeżeli chodzi o bitwy tak naprawdę. 1000 jednostek na polu bitwy to mniej więcej to jest Ashes of Singularity. Moi drodzy, jeżeli chodzi o multiplayer w becie, mamy tu rankingi, już te rankingi. Niestety jest dość ciężko tutaj dostać się do gry, jest dość mało graczy aktualnie, ale jak widzicie, tu były już potyczki, tak więc mam nadzieję, że właśnie będę mógł rozegrać kilka takich pojedynków. Jest również custom match, jeżeli ktoś tutaj, owych widzicie, już są gry stworzone, można się dołączyć. Jak ktoś ma z Was kopię, to zdecydowanie tutaj można pograć. No i oczywiście single player, powiem Wam, że w becie stopień trudności jest totalnie odjechany na normalnych, a jest no, trudno zdecydowanie. Na wyższych to już po prostu jesteśmy bici niemiłosiernie. Ja chciałem Wam pokazać tą gierkę, zrobić taki krótki przegląd najpierw, a później pokażę Wam w innych filmach rozgrywki z jednej i z drugiej strony. Mamy do wyboru PHC i Substrate. Oczywiście są to jednostki zwaśnione, wiadomo o co chodzi. Chodzi o tak naprawdę o rozwój. W tej grze ludzkość już porzuciła bioniczne, biologiczne ciała bardziej i już przeszła na pełną technologię. No i walka tutaj trwa o takie generatory, które tworzą nam pewną substancję, turinium, a tak się dokładnie nazywa. No i tak naprawdę chodzi o to, żeby przejmować i gromadzić metale, radioaktywne izotopy oraz pewne generatory energii, które są rozmieszczone na całej mapie. Jak pamiętacie z Total Annihilations, również wybierały się dokładnie w taki sam sposób mapki, więc od razu serce rośnie, jak coś takiego człowiek widzi. No i możemy zrobić grę Jak tutaj widzicie, może na 4 graczy. Pokażę Wam wszystkie aspekty tej gierki w fazie beta, bo trzeba zaznaczyć, że gra ma potencjał, jednakże w fazie beta nie mamy za dużo do tworzenia budynków, budowania jednostek czy rozwijania naszych technologii. To jest jeszcze dość okrojone, ale gra moim zdaniem ma potencjał. Jesteśmy, moi drodzy, w grze. Pokażę Wam takie podstawowe założenia rozgrywki. Jak widzicie, tutaj mamy pewnego inżyniera, tu mamy naszą bazę, tutaj również możemy przywołać kolejnego, bo na pewno się przyda. No i możemy tworzyć metal extractor, tak zwany radioactive extractor, czyli mamy dwa jakby źródła mocy, że tak powiem. Dzięki nim możemy właśnie tworzyć wszystko właściwie w tej grze. Jest jeszcze energia, ale energię otrzymujemy właśnie z generatorów. Tutaj widzicie takie ścieżki, które prowadzą nas do generatorów, tak więc wiemy, gdzie tak naprawdę mamy się udać. No i stwórzmy kilka właśnie ekstraktorów w taki sposób. Oczywiście możemy kolejkować tutaj różne zadania. Stworzymy sobie tutaj fabrykę na szybkiego i tutaj po naszej prawej stronie omówmy może sobie te panele po kolei. Mamy możliwość przyspieszenia czasu. Damy sobie faster na przykład, będziemy dość szybko tutaj produkować. Jak widzicie, tutaj mamy startowe punkty. No i chodzi o to, żeby przejmować generatory i tworzyć tak zwane turinium, jak tutaj widzicie. To są nasze punkty zwycięstwa. U góry mamy na początku 100 quanta. Quanta używane są do rozwoju niektórych, jak tutaj widzicie, możliwości, czyli zwiększone obrażenia na przykład od broni, zwiększone życie, zwiększony zasięg radaru, takie po prostu rzeczy na research. Mamy jeszcze zdolności. Tutaj jak widzicie Quanta Cost 25, również działa to w taki sposób, że w momencie, kiedy najedziemy sobie na jakieś pole, na przykład tutaj może u góry, no to w tym momencie nam się to ujawnia. Używamy tej kwanty, mam teraz 75 do różnych zdolności, bombardowań planetarnych, EMP Pulse. Tutaj mamy tego naprawdę sporo, na przykład Orbital Strike, dobrze brzmi, prawda? Tak więc zmontujmy sobie kilka jednostek, właściwie może bez skauta. Mamy tutaj fregaty do dyspozycji. W późniejszym okresie gry oczywiście otrzymujemy dostęp do gigantycznych dreadnoughtów, które naprawdę niszczą konstrukcję. Widzieliście na początku tego filmu. Wielkie, wielkie pojazdy. Oczywiście mamy armory, ale to wszystko nam się ujawnia z czasem w momencie, kiedy będziemy tutaj tworzyć nasze struktury. Powiem Wam, że gierka naprawdę wciąga. Ja proponuję przeskoczyć w bardziej rozwiniętą już technologię. Pokażę Wam fregaty, jednostki. Myślę, że Was to zainteresuje. Jeżeli chodzi o interfejs, tak jak widzicie, bez problemu możemy tutaj obracać ekran. Również możemy robić to w taki sposób. Beta jeszcze nam daje taką możliwość, że tak powiem, podglądu mapy, ale bez jednostek. Jednakże bardzo ciekawy widok jest właśnie w taki sposób od góry, gdzie właściwie to wygląda jak totalny battle plan, gdzie możemy tymi jednostkami zarządzać. Co jest interesujące, w momencie kiedy pociągniemy i zaznaczymy wszystkie nasze jednostki, to jak widzicie nie zaznacza nam inżynierów, którzy już coś tam robią, więc to jest naprawdę pomocne.
I możemy w taki sposób zarządzać armiami, a armię się tworzy poprzez kliknięcie jednego przycisku właściwie w taki sposób. I w tym momencie mamy stworzoną armię, która tak naprawdę działa jako kolektyw, innymi słowy, w momencie, kiedy gdzieś dalej jest jednostka, to ta armia się zatrzymuje, czeka, aż ta jednostka dojedzie i w tym momencie całą siłą dopiero atakują. Bardzo fajnie to jest zrobione zdecydowanie. Tak więc przejdźmy do bardziej rozwojowej cywilizacji. Przeskoczyliśmy do bardziej zaawansowanego rozwoju, jak widzicie, dość sporo tu się zmieniło. Powiem wam, że jest tutaj, stoi nasz Dreadnought, jest to Siege Dreadnought tak zwany. Tutaj możemy sobie podejrzeć, jakie ma działa, tak więc Atropos Missile Battery razy 2, razy 6, Rail Cannon. Powiem wam, że coś takiego <laughs> jak tutaj stoi, to naprawdę robi wrażenie. W szczególności, że jak widzicie, to tutaj są wyszczególnione poszczególne właśnie podzespoły. Widać konkretnie, że mamy dwie wyrzutnie, trzy działa po każdej burcie, tak więc ogólnie 6. Naprawdę fajnie, fajnie to jest zrobione, dość szczegółowo. Tutaj mamy, pokażę wam może całość. Tutaj mamy właśnie ten Dread Launch tak zwany i tutaj mamy Hyperiona. Mamy Kronusa i również Prometeusza, czyli Dreadnought Killer. Naprawdę tak niezły, niezły kawał stali, powiem wam. Oczywiście jeżeli chodzi o różne budowle, moi drodzy, jeżeli weźmiemy sobie inżyniera, to teraz jak widzicie mamy dostęp do wszystkiego. Tutaj jest jakaś bitwa, jakieś przelatujące samoloty próbują się przedostać, ale nie mają za bardzo szans. Zrobiliśmy tutaj niezłą właściwie zaporę ogniową. Więc po kolei, moi drodzy, mamy tutaj Factory, Sky Factory, Armory i Dread Launch tak zwany, właśnie tak jak zauważyliście. Jeżeli chodzi o samą fabrykę, tu mamy Sky Factory akurat, możemy robić furie, czyli samoloty, tutaj bombowce i takie kule szpiegule, że tak powiem. Tutaj mamy zwykłą fabrykę, czyli fregaty możemy robić, czyli właściwie takie pojazdy, jak tutaj widzicie. Czyli takie jednostki pomniejsze, które nam pomagają odeprzeć wroga, bo naprawdę jak jest tego dużo, to zdecydowanie one robią za żywą tarczę <laughs> w tym momencie. Tutaj mamy krążące bombowce, a tutaj mamy krążące myśliwce tak naprawdę. Oczywiście możemy nadać im nakaz patrolowania, na przykład weźmiemy sobie tą grupę, no i w tym momencie bierzemy sobie patrol, możemy nakazać im po prostu latać w taki sposób. Bardzo fajna sprawa. Ja tutaj gdzieś muszę dorwać jeszcze inżyniera. Po kolei stworzymy jeszcze armory.
No, z tego co widziałem, pominąłem to. Przeszedłem do dreadnoughtów i to był raczej dobry wybór. Jeszcze taki dreadnought robi wrażenie. Jeżeli chodzi o właściwie całą strukturę, jak tutaj widzicie, już wysysam tutaj radioaktywne izotopy. Tutaj możemy dodatkowo jakieś support abilities mamy, możemy zrzucić tutaj coś ciekawego. Tutaj mamy zdolności ofensywne. Tak naprawdę możemy je włączyć poprzez budowanie różnych zaawansowanych obiektów. Tutaj mamy na przykład Orbital Command i będziemy mogli zrzucić, niech się tutaj rozejrzę, Plasma Cannon, Orbital Strike tak zwany za 500 punktów Quanta, to jest naprawdę sporo. Obecnie mamy tutaj 378, więc przyjdzie nam poczekać. Tutaj nasze dwa dreadnoughty stoją i odpierają atak. Myślę, że to będzie kwestia chwili tak naprawdę, jak widzicie. Więc gierka jest niezwykle zaawansowana pod względem walki, powiem wam, że duże jednostki naprawdę robią niesamowitą robotę. Możemy wziąć tak naprawdę tą, na przykład całą armię i przemieścić ją w tą stronę albo tutaj na wroga. Zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście chodzi o przejmowanie tych generatorów. Czym większą siatkę zrobimy, tak jak widzicie tutaj po mojej lewej stronie na minimapie, tym czym większa będzie siatka, tym więcej punktów będziemy otrzymywali, punktów zwycięstwa, takie zwane kwanty. Tak jak widzicie, musimy zebrać 1200, żeby wygrać grę. Oczywiście jeżeli zużywamy tak zwaną kwantę na umiejętności, to w tym momencie oczywiście to nas oddala od zwycięstwa. Tak więc musimy rozważyć, jak to wszystko ma wyglądać. Przejdźmy może troszkę dalej do walki. Wyślimy tutaj myśliwce na zwiat i samoloty. Całkiem fajne grupy szturmowe można, moi drodzy, zrobić. Widzicie tutaj małe bombardowanko. Już zawczasu. I zdecydowanie tutaj Siege Dreadnoughty już wysłały paczkę rakiet. Niesamowity zasięg mają te rakiety, naprawdę. I może przejdźmy teraz do drugiej strony konfliktu. To jest jakaś walka. Naprawdę niesamowicie mi się podobają te rakiety latające. Przejdźmy może do drugiej strony konfliktu, moi drodzy. Zobaczycie mniej więcej, jak wygląda zaawansowana cywilizacja tak zwanych Substrace. Powiem wam, że zupełnie inaczej się gra. Z tego względu, że oni mają troszkę inne technologie, ale podobne tak naprawdę, jeżeli chodzi o jednostki, ale używają tak zwanych beamów, nie ma tam rakiet, tylko po prostu lasery wszędzie śmigają. Działka wyglądają bardzo imponująco, jak strzelają do wroga, tak więc naprawdę fajna sprawa. Może jeszcze chwilę poczekamy, aż dreadnoughty złapią jakiś kontakt z obiektami. Ok, wyślimy tam myśliwce, żeby mieli podgląd. Okej, zaczynamy akcję. Widzicie, oddają ogień, ta druga strona laserami.
Świetnie, świetnie. Zobaczcie na ilość szczegółów tutaj. Genialna sprawa. Oczywiście każdy z tych statków ma życie. Jeden dreadnought padł. Ja mu się nie dziwię. I bombardowanie rakietowe. Tak więc te dreadnoughty są stworzone tak naprawdę, żebyśmy z zasięgu atakowali. To dlatego są siege dreadnoughty. Jak tutaj widzicie, pojawiły się też ikonki. Instant Repair, Orion Cascade, jakieś dodatkowe zdolność i Death Blossom również dodatkowa zdolność. Chodzi tutaj o poziom tak naprawdę doświadczenia, bo każda jednostka zdobywa doświadczenie, moi drodzy. Tak więc weźmy sobie Death Blossom, fajnie brzmi. Jak widzicie, dostaliśmy dodatkowe rakiety, które mają 190 DPS-a. Naprawdę genialna sprawa, powiem wam. Jak na przykład wylewelujemy takiego Dreadnoughta na wysoki poziom, to naprawdę może być to niezła maszyneria dewastacyjna. Zapraszam do drugiej strony konfliktu. Jesteśmy po drugiej stronie konfliktu. Ja wam tutaj pokażę takie główne różnice tylko, a później wypuścimy sobie dwa osobne gameplaye dla każdej ze stron. Moi drodzy, jak widzicie, oczywiście oni używają tutaj ostrych laserów. Za chwilę zacznie wieżyczka strzelać. O, właśnie w taki sposób to wygląda. Powiem wam, naprawdę nieźle, naprawdę nieźle to wygląda. Bardzo, bardzo przyjemnie. No i oczywiście mam tutaj konstruktorów. Powiem wam, że rozwój technologiczny nie różni się jakoś drastycznie, ale zdecydowanie inaczej wyglądają budynki, inaczej wyglądają, inaczej właściwie też funkcjonują jednostki. No ale zdecydowanie takie podstawowe jednostki to różnią się tylko i wyłącznie raczej sposobem strzelania w cel. Oczywiście, jak widzicie, oni używają tutaj różnych takich pomniejszych robotów do ataku, więc czasami naprawdę wylatuje taka chmara malutkich pojazdów, na przykład kosmicznych, i naparzają we wszystko, co się rusza. Dość ciężko coś takiego zestrzelić. No a tutaj już wyszedł nasz Dreadnought Savager tak zwany. Jest to jednostka wspierająca tak naprawdę. Oczywiście ma trzy potężne działa zainstalowane, ale zdecydowanie nie jest to jakiś assault Dreadnought, który tam ostro naparza we wszystko, co się rusza. Tutaj chciałem wam pokazać, że można w momencie, kiedy zrobimy armię, tworzy się w pewien sposób taki konwój. Innymi słowy, jednostki są odpowiednio przypisane. Te najmniejsze jednostki są oczywiście z przodu, jak ich jest dużo, to formują taką kolumnę, która naprawdę imponująco wygląda. W szczególności jak dołączamy do tej armii, tak jak wspomniałem wcześniej, jakieś jednostki, to one również formują pewien szyk, więc dość fajnie to wygląda, takie taktyczne w pewnym sensie podejście do rozwałki. Największe pojazdy z dalekim zasięgiem są oczywiście z tyłu. Tak więc, moi drodzy, Jeżeli chodzi w ogóle o tą stronę konfliktu, ona jest dość specyficzna, trzeba się przyzwyczaić, bo ma troszkę inny system rozwoju tych jednostek. Dość szybko możemy zrobić te flagowe jednostki dreadnoughty, ale trzeba się liczyć z tym, że jeden taki dreadnought wiosny nie czyni i on musi mieć ochronę również z powietrza. Jak tutaj widzicie, są też jednostki, które regenerują, naprawiają inne jednostki, tak zwane medycy. Jeżeli mamy ich stosunkowo dużo w armii, to wtedy w tym momencie jesteśmy naprawdę dość wyporni, jeżeli chodzi o ostrzał artyleryjski wroga. Tutaj mamy oczywiście całą strukturę bazy. Jak widzicie, wszystko się skupia w tej grze wokół tak zwanych generatorów, które trzeba przejmować. Powiem Wam, że zabezpieczyć wszystkie generatory po kolei, żeby nie zostały odbite przez wroga, jest bardzo trudno. Ogólnie ta gra zdecydowanie nie należy do prostych. Trzeba to rozgrywać w odpowiedni sposób. Niektórzy widzą w tej grze właściwie takie dość tępe spieranie się całych armii, ale powiem Wam, że tak naprawdę chodzi właśnie o te generatory, żeby w mądry sposób rozdysponować swoje jednostki. Zobaczymy, w jaki sposób ta gierka się będzie w późniejszym okresie rozwijać. Mam nadzieję, że powstanie wiele, wiele ciekawych budowli, tak jak to było w Total Annihilation. Tam było naprawdę bardzo dużo jednostek, w szczególności jeżeli były mapy wodne, okręty wojenne, powiem Wam, że były naprawdę niesamowite. Tak więc dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie lajka, zostawcie suba, no i oczywiście będziecie jeszcze widzieli Ashes of the Singularity u mnie na kanale. Stworzymy dwa gameplaye osobne dla każdej ze stron. Dziękuję Wam za uwagę, jak macie pytania, śmiało komentujcie i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.